Kiedy myślisz o kupieniu markowych perfum, pierwsze kroki zazwyczaj prowadzą cię do sklepów Sephora albo Douglas. Ta pierwsza jest nieodmiennie kojarzona z wysoką jakością, jednak to perfumeria Douglas może pochwalić się większą liczbą sklepów w Polsce i wciąż się rozrasta. Jest też od Sephory znacznie starsza, jej początki sięgają dziewiętnastego wieku. Zacznijmy jednak od samego początku. Historia firmy rozpoczyna się w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku wraz z przybyciem do Hamburga mydlarza Johna Sharpa, który otwiera w mieście fabrykę artykułów kosmetycznych. Jego produkty z zaskakującą szybkością zyskują uznanie okolicznych mieszkańców oraz zdobywają kolejne nagrody w konkursach jakości. Po trzydziestu latach jego manufaktura zyskuje światowy rozgłos i Sharp zaczyna swoje tournée po wystawach w Europie, wychwalając swoje kosmetyki. Po śmierci założyciela fabrykę przejmują jego synowie i nadają firmie nową nazwę J S Douglas Söhne. Przez następne kilkadziesiąt lat firma przechodzi z rąk do rąk, by ostatecznie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku znaleźć się w kieszeni doktora Jörna Kreke, niemieckiego przedsiębiorcy, który rozwija firmę i otwiera pierwszą perfumerię Douglas poza Hamburgiem. Dalsze lata to intensywny rozwój na kontynencie europejskim i w Ameryce. W Polsce pierwsza perfumeria Douglas otwarta została w dwa tysiące pierwszym roku we Wrocławiu. Dzisiaj Douglas ma ponad sto dziesięć sklepów o zróżnicowanych formatach w około sześćdziesięciu miastach. Wynajmuje ponad dwadzieścia sześć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni w centrach handlowych i lokalach przy ulicach handlowych. Perfumeria może pochwalić się naprawdę potężnym asortymentem handlowym. W sprzedaży ma ponad dwadzieścia tysięcy różnych środków pielęgnacyjnych do makijażu oraz perfum, w tym tak luksusowe marki jak Giorgio Armani Cosmetics, Bobbi Brown, La Mer czy Tom Ford. Ostatnio sieć zmieniła właściciela. Jak informował Reuters, kontrolę nad Douglasem przejęła amerykańska firma C V C Capital Partners. Strony zdecydowały się nie ujawniać ceny zakupu. Jednak zdaniem agencji Reutera jej wartość może oscylować w granicach trzech miliardów euro. Rodzina Kreke, dotychczasowi właściciele sieci, zachowała jedynie piętnaście procent udziałów niemieckiego potentata. Jak wygląda ekspansja firmy na świecie? Obecnie Douglas posiada ponad tysiąc dziewięćset sklepów w całej Europie. W pierwszym półroczu roku obrotowego dwa tysiące czternaście piętnaście sieć zanotowała około półtora miliarda euro sprzedaży oraz zysk przed potrąceniem odsetek od zaciągniętych kredytów, podatków oraz amortyzacji w wysokości stu osiemdziesięciu milionów euro.